Witajcie w następnym odcinku. Dzisiaj poruszymy temat, który wielu może wydawać się absurdalny, wręcz nieprawdopodobny w XXI wieku, a jednak zdobywa on zaskakującą popularność w zakamarkach internetu i nie tylko. Temat brzmi: czy Ziemia jest płaska? Tak, dobrze słyszeliście. Mimo wieków odkryć naukowych, zdjęć z kosmosu i codziennych dowodów na kulistość naszej planety, rośnie społeczność ludzi przekonanych, że żyjemy na płaskim dysku otoczonym lodową ścianą. Skąd bierze się ta wiara? Jakie dowody przedstawiają płaskoziemcy? Jak nauka odpowiada na ich argumenty? I dlaczego w dobie lotów kosmicznych i GPS-ów ta idea w ogóle powraca? Zapraszam na fascynującą podróż przez historię, naukę, psychologię i teorie spiskowe związane z kształtem naszej planety. Zanim przejdziemy do współczesności, cofnijmy się na chwilę w czasie. Warto wiedzieć, że w wielu starożytnych kulturach rzeczywiście wyobrażano sobie Ziemię jako płaską, często przykrytą kopułą niebios. To naturalne, intuicyjne postrzeganie świata oparte na codziennej obserwacji. Horyzont wydaje się płaski, a słońce i księżyc zdają się krążyć nad nami. Jednak mity o tym, że wszyscy aż do czasów Kolumba wierzyli w płaską Ziemię, są nieprawdziwe. Już starożytni Grecy, znani ze swojego zamiłowania do filozofii i obserwacji, doszli do wniosku, że Ziemia musi być kulą. Filozof Pitagoras w VI wieku przed naszą erą sugerował kulistość Ziemi, być może z powodów estetycznych, kula wydawała mu się najdoskonalszą bryłą. Dwa wieki później Arystoteles przedstawił już mocne, obserwacyjne dowody. Po pierwsze, podczas podróży na południe pojawiają się na niebie nowe gwiazdy, niewidoczne na północy, a inne znikają poniżej horyzontu. To możliwe tylko na zakrzywionej powierzchni. Po drugie, statki znikające za horyzontem najpierw chowają kadłub, a dopiero potem maszt, co również świadczy o krzywiźnie. Po trzecie, i chyba najważniejsze, podczas zaćmienia Księżyca Ziemia rzuca na jego powierzchnię okrągły cień. A jedyną bryłą, która zawsze rzuca okrągły cień, niezależnie od kąta padania światła, jest kula. Co więcej, w III wieku przed naszą erą grecki uczony Eratostenes, pracujący w słynnej bibliotece aleksandryjskiej, nie tylko wiedział, że Ziemia jest kulą, ale obliczył jej obwód z zadziwiającą dokładnością. Zauważył, że w dniu przesilenia letniego w mieście Sain, dzisiejszy Asuan, słońce w południe znajduje się dokładnie w zenicie, nie rzuca cienia na dno studni, podczas gdy w tym samym momencie w Aleksandrii, położonej bardziej na północ, słońce rzuca już niewielki cień, około 7 stopni odchylenia od zenitu.
Znając odległość między miastami, Eratostenes użył prostej geometrii, by obliczyć obwód Ziemi. Jego wynik był bardzo bliski rzeczywistej wartości. Tak więc już ponad 2200 lat temu kształt i rozmiar Ziemi były znane wykształconym ludziom. Mit o Kolumbie płynącym, by udowodnić kulistość Ziemi, jest fałszywy, on wiedział, że jest okrągła. Spierał się jedynie o jej rozmiar i odległość do Indii drogą zachodnią, którą zresztą znacząco nie doszacował. Dlaczego więc, mimo tak wczesnej wiedzy i późniejszych wieków odkryć, dzisiaj znów mówi się o płaskiej Ziemi? Współczesny ruch płaskoziemców, który odrodził się w internecie w ostatnich dekadach, prezentuje specyficzny model kosmologiczny. Jak on wygląda? Zazwyczaj wyobrażają sobie Ziemię jako płaski dysk z biegunem północnym w centrum. Kontynenty są rozmieszczone wokół tego centrum. To, co znamy jako Antarktydę, nie jest według nich kontynentem, lecz gigantycznym lodowym murem lub pierścieniem otaczającym cały dysk, powstrzymującym oceany przed wyłaniem się i strzegącym krawędzi świata. Co jest za murem? Tego nie wiadomo. Teorie są różne, często wkraczające w sferę fantastyki lub religii. Nad tym dyskiem znajduje się kopuła lub firmament, do którego przymocowane są gwiazdy. Słońce i Księżyc nie są ogromnymi ciałami niebieskimi oddalonymi o miliony kilometrów, lecz małymi, lokalnymi obiektami krążącymi stosunkowo nisko nad powierzchnią dysku, niczym reflektory oświetlające poszczególne jego fragmenty. To ma tłumaczyć cykl dnia i nocy oraz fazy Księżyca. Co z grawitacją? Większość płaskoziemców odrzuca grawitację jako siłę przyciągającą obiekty do środka masywnej kuli. Zamiast tego proponują alternatywne wyjaśnienia. Albo obiekty spadają z powodu gęstości i wyporności, cięższe rzeczy toną w lżejszym ośrodku, albo cały dysk ziemski wraz z kopułą nieustannie przyspiesza w górę z przyspieszeniem 9,8 metra na sekundę do kwadratu, co daje iluzję przyciągania w dół. Kluczowym elementem tej wiary jest przekonanie o ogólnoświatowym spisku. Rządy, agencje kosmiczne, zwłaszcza NASA, naukowcy, piloci, nauczyciele, wszyscy oni mają brać udział w gigantycznym oszustwie, ukrywając prawdę o płaskiej Ziemi. Zdjęcia satelitarne. To CGI, grafika komputerowa. Loty w kosmos. Mistyfikacja nagrywana w studiach. Lądowanie na Księżycu. Fałszerstwo. Jaki miałby być cel tego spisku? Motywy podawane są różne. Kontrola nad ludzkością, ukrywanie istnienia Boga lub zasobów za lodową ścianą, względy finansowe. Jakie dowody przedstawiają płaskoziemcy na poparcie swojego modelu?
Wbrew pozorom, mają oni cały katalog argumentów, które dla osób nieznających fizyki czy metodologii naukowej mogą wydawać się przekonujące. Horyzont zawsze wydaje się płaski. Twierdzą, że niezależnie od wysokości, na jaką się wzniesiemy, linia horyzontu pozostaje płaska i na poziomie oczu. Ignorują przy tym fakt, że Ziemia jest ogromna, a jej krzywizna jest dostrzegalna dopiero na dużych dystansach lub z dużej wysokości, a sam horyzont obniża się wraz ze wzrostem wysokości obserwatora. Woda zawsze znajduje swój poziom. Argumentują, że powierzchnia dużych zbiorników wodnych, jak jeziora czy oceany, jest idealnie płaska, co byłoby niemożliwe na kuli. Zapominają jednak, że grawitacja, której istnienie negują, działa w kierunku środka masy planety, tworząc powierzchnię prostopadłą do tego kierunku, czyli globalnie zakrzywioną, a lokalnie pozornie płaską. Eksperyment z Bedford Level to słynny eksperyment z XIX wieku, przeprowadzony na długim, prostym kanale w Anglii. Płaskoziemcy często powołują się na jego pierwotne i błędne wyniki, które miały pokazać brak krzywizny na odcinku 6 mil. Ignorują późniejsze, poprawne powtórzenia eksperymentu, które uwzględniły refrakcję atmosferyczną, ugięcie światła w powietrzu, która może sprawiać, że odległe obiekty wydają się być wyżej niż są w rzeczywistości, maskując krzywiznę. Widzimy obiekty zbyt odległe. Często podają przykłady obserwacji odległych miast, gór czy latarni morskich, które zgodnie z obliczeniami krzywizny Ziemi powinny być ukryte za horyzontem. Niemal zawsze ignorują przy tym wspomnianą refrakcję atmosferyczną, która w specyficznych warunkach może podnieść obraz odległych obiektów nad horyzont. Słońce i Księżyc. Argumentują, że skoro Słońce i Księżyc wydają się mieć podobną wielkość na niebie i nie zmieniają jej znacząco podczas ruchu, muszą być małe i blisko. To jednak wynika z podstawowych zasad perspektywy i ogromnych odległości do tych ciał. W zdjęcia z kosmosu odrzucają je jako fałszerstwa CGI, wskazując na rzekome niespójności lub użycie obiektywów typu rybie oko, które celowo zakrzywiają obraz, choć istnieją tysiące zdjęć bez takiego zniekształcenia. Jak nauka odpowiada na te argumenty i jakie mamy niepodważalne dowody na kulistość Ziemi? Jest ich mnóstwo, często dostępnych do zaobserwowania gołym okiem lub za pomocą prostych eksperymentów. Statki na horyzoncie. Klasyczny dowód Arystotelesa, obserwacja statku znikającego za horyzontem najpierw kadłubem, potem masztem, jest bezpośrednim dowodem na krzywiznę. Zmiana widoku gwiazd. Podróżując na południe, widzimy gwiazdy południowe wschodzące nad horyzontem, a gwiazdy północne, jak gwiazda polarna, obniżające swoje położenie. To niemożliwe na płaskiej Ziemi. W zaćmienia Księżyca. Okrągły cień Ziemi na Księżycu jest niepodważalnym dowodem jej kulistego kształtu. Na modelu płaskiego dysku cień miałby inny kształt w zależności od położenia Słońca.
Strefy czasowe. Istnienie stref czasowych i fakt, że w tym samym momencie w różnych miejscach na Ziemi jest inna pora dnia, jest łatwe do wyjaśnienia na kuli oświetlanej przez Słońce z jednej strony, a bardzo trudne na płaskim dysku z lokalnym Słońcem. Pory roku. Przeciwstawne pory roku na półkuli północnej i południowej, gdy u nas jest lato, w Australii jest zima, wynikają z nachylenia osi obrotu kulistej Ziemi względem płaszczyzny jej orbity wokół Słońca. Model płaskoziemski nie potrafi tego spójnie wyjaśnić. Grawitacja działa i przyciąga wszystko do środka masy Ziemi, co tłumaczy, dlaczego ludzie w Australii nie spadają, dlaczego oceany tworzą zakrzywioną powierzchnię i dlaczego atmosfera utrzymuje się wokół planety. Alternatywne wyjaśnienia płaskoziemców, gęstość, przyspieszenie dysku, są sprzeczne z podstawowymi prawami fizyki. Możliwość okrążenia Ziemi. Samoloty i statki mogą okrążyć Ziemię, lecąc płynąc ciągle na wschód lub zachód i wracając do punktu wyjścia. Trasy lotnicze na półkuli południowej, na przykład z Santiago w Chile do Sydney w Australii, są znacznie krótsze niż wynikałoby to z mapy płaskiej Ziemi. Pomiar Eratostenesa. Jego eksperyment można powtórzyć i dziś, uzyskując podobne wyniki. W dowody z kosmosu. Mamy tysiące zdjęć i filmów Ziemi z kosmosu wykonanych przez różne agencje kosmiczne z wielu krajów, astronautów na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, a nawet prywatne firmy. Istnieją transmisje na żywo z ISS pokazujące krzywiznę Ziemi. Systemy GPS działają w oparciu o sieć satelitów orbitujących wokół kulistej Ziemi. Ich precyzyjne działanie byłoby niemożliwe, gdyby Ziemia była płaska. Wszystkie te dowody, pochodzące z różnych dziedzin nauki, astronomii, fizyki, geodezji, geografii i codziennych obserwacji, spójnie wskazują na jeden wniosek. Ziemia jest, w przybliżeniu, kulą. Skoro dowody są tak przytłaczające, dlaczego ktokolwiek w XXI wieku wierzy w płaską Ziemię? To złożone zjawisko psychologiczne i socjologiczne. Nieufność do autorytetów. Wielu zwolenników płaskiej Ziemi wyraża głęboką nieufność wobec rządu, naukowców, mediów i oficjalnych narracji. Wiara w płaską Ziemię staje się formą buntu i odrzucenia establishmentu. W poczucie posiadania tajemnej wiedzy. Odkrycie prawdy o płaskiej Ziemi daje niektórym poczucie bycia wyjątkowym, posiadania wiedzy niedostępnej dla owiec ślepo wierzących w naukę. Siła społeczności. Społeczności płaskoziemców, głównie online, oferują poczucie przynależności, akceptacji i wspólnego celu. Wzajemnie utwierdzają się w swoich przekonaniach. Efekt potwierdzenia i bańki informacyjne. Algorytmy mediów społecznościowych często podsuwają treści zgodne z wcześniejszymi zainteresowaniami, tworząc bańki, w których trudno natknąć się na kontrargumenty. Ludzie naturalnie szukają też informacji potwierdzających ich istniejące przekonania. Efekt potwierdzenia.
Prostota, pozorna. Choć szczegółowe modele płaskoziemskie są często niespójne i skomplikowane, sama podstawowa idea widzę płaskie, więc jest płaskie może wydawać się prostsza niż abstrakcyjne koncepcje grawitacji i kulistej geometrii. Literalne interpretacje religijne. Dla niektórych osób wiara w płaską ziemię wynika z dosłownej interpretacji pewnych fragmentów Biblii mówiących o krańcach ziemi czy fundamentach ziemi i firmamencie niebieskim. Czy wiara w płaską ziemię to tylko nieszkodliwe dziwactwo? Choć może się tak wydawać, zjawisko to jest często postrzegane jako symptom szerszego problemu rosnącego sceptycyzmu wobec nauki i erozji krytycznego myślenia. Odrzucanie tak fundamentalnych i dobrze udowodnionych faktów naukowych jak kulistość Ziemi może iść w parze z odrzucaniem innych ustaleń naukowych dotyczących np. zmian klimatu, szczepionek czy ewolucji. Podważanie zaufania do instytucji naukowych i ekspertów może mieć realne, negatywne konsekwencje dla społeczeństwa. Umiejętność krytycznej oceny informacji, odróżniania faktów od opinii i rozpoznawania pseudonauki jest kluczowa w dzisiejszym świecie zalewanym informacjami. Podsumowując naszą dzisiejszą dyskusję, mimo zaskakującej popularności w internecie, teoria płaskiej Ziemi jest sprzeczna z ogromem dowodów naukowych gromadzonych przez ponad 2 tysiąclecia. Od obserwacji starożytnych Greków, przez pomiar Eratostenesa, po zdjęcia satelitarne i codzienne działanie technologii takich jak GPS, wszystko potwierdza, że żyjemy na kulistej planecie. Współczesny ruch płaskoziemców wydaje się być bardziej zjawiskiem społecznym i psychologicznym, napędzanym nieufnością i siłą internetowych społeczności, niż realną debatą naukową. To fascynujący przykład tego, jak w dobie informacji łatwo mogą rozprzestrzeniać się idee sprzeczne z dobrze ugruntowaną wiedzą. Dziękuję, że byliście dziś ze mną. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was ciekawy i skłonił do refleksji nad tym, jak postrzegamy świat i weryfikujemy informacje. Jakie są Wasze przemyślenia na ten temat? Dajcie znać w komentarzach. Do usłyszenia!